Halo, siema.
Halo?
O, siema.
Halo?
Halo.
Co tam? Halo?
Halo.
Halo?
Halo.
Halo.
Kurwa, no. Nie słychać go, ja pierdolę.
Szkoda, że ciebie słychać.
Co tam robiłeś przez lipiec?
Dobrze. <laughs> Co robię przez lipiec? No co? Co siedzę, nie? W pokoju. I zamulam.
I w ligusie, jak dom się jara obok?
No, a to pojebane było akurat. To było pojebane. Mam nadzieję, że dzisiaj nic nie będzie płonąć oprócz mojego serca do ciebie. Mati.
O, aha.
Aha, śmieciu.
Pierdolę. Kurwa, projekt Master G.
Daj masterem na bocie.
Kurwa, dobrze, ja nawet Mastera nie mam.
Bo ty w Goldzie siedzisz, czy w Silverze? Jak ty masz mieć mastera? Beka z ciebie, ja pierdolę, ale żart, co? <laughs> Ja pierdolę, no. Śmieszne, śmieszne.
No to żeś nieźle dojebał, nie? A właśnie, jak ocenka nowego skina do Ahri? Filip?
Ja nie wiem, o co chodzi nawet. A nie, było coś, faktycznie było. I jest ten 3D viewer modeli, kurwa, na internecie i specjalnie ją rozebrałem.
No, no.
I ludzie się tam zachwycali czymś, no i ludzie się tam zachwycali czymś, ja tak patrzę na to, spoko.
Jo? A weź te linka.
Znaczy nie wiem, zaraz ci piszę. A kurwa, patrz, czekaj. Już ci podaję na Discordzie, na tawernie.
Let me google that. Co? A.
Znajdź, kurwa.
A z czym ty ten ryż będziesz jeść?
Z płaczem, kurwa, chyba ze łzami, co? <laughs> Bieda.
A bez kitu jeszcze darmowe jest rotacja.
A czym by sobie w dżungli przypierdolić?
Gdzie to, kurwa, jest?
<laughs> Kurwa, wygoogluj.
<laughs> Ty kurwa, cwaniaczku, zaraz przejdę, <laughs> kurwa, na te. Ja ci będę szukał, będę krzyczał, kurwa, pod blokami.
<laughs> A widziałeś kiedyś Irelię na ADC?
Ja pierdolę. Robiłem wczoraj quiz sobie na YouTubie o wiedzy ogólnej.
<laughs> Noc. No. Jak?
I na 50 pytań zmisowałem 10, tylko dlatego, że było po angielsku, kurwa.
No.
<laughs> I nie wiedziałem, jak to się nazywa.
<laughs>
<laughs> Zapomniałem, jak jest źrenica po angielsku, no.
Kurwa, nie wiem, jakbym zobaczył, to bym ci powiedział.
Albo źrenica, albo kurwa, jaka skała powstaje przez lawę, która się ochładza. I była tak.
<laughs> No cobblestone, nie?
Nie. Spierdalaj. O, moje keybindy mi nie działają.
Taka lawa
A, bo na czacie pisałem. Dobra. Idę, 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 idę tu, idę tu.
Mm.
Daj mi killa. Dzięki.
Pana Mel. Chyba nienawidzę tego czepiana.
Ty.
O,
<laughs> Solo.
Samego Smoldera żeś najebał?
solo killer.
Solo. <laughs> To gówno jest. Aj!
To mamy kretyna w dżungli, co nic nie robi.
To nic nie robi, kurwa, ciągnę tą grę na plecach.
Ciągniesz ty fiuta.
<laughs> No właśnie, kurwa.
Pomocy z Heraldem, no jak on to weźmie, to butów nie będziemy mieć.
Kurwa, ale kaleka na topie, ja pierdolę.
Do mopsu napiszesz i dostaniesz buty, chillu i pompę.
Ty, bo ja smajta nie mam. Ja pierdolę.
Mel, Mel.
O! Katarina? Jak użyję Erki, to ją... Dobra, nie mogę. Ale jest zwierzem.
Nie wiem, byśmy mieli Petroxa, to chociaż jakiś tank by był w tych teamfightach, a tak?
Nie, chociaż można było na kogo zwalić.
Konia?
<laughs> No oczywiście.
Wiedziałem.
Nie no, fuj. To gorsze niż stópki.
Kurwa no.
Dobrze zjadła, nie? O kur...
Weź sobie wiadro pierdolnij najlepiej.
Gościu, to by mnie tu nie było, nie? A ramy? Ja pamiętam, że raz grałem Yumi i zapomniałem usiąść na typie i myślałem, że siedzę, nie?
<laughs>
<laughs> A ja co chodziłem. To też było dobre, dobre to było.
Kurwa, pierdolę Filip, jak my razem będziemy w grupach, nie? Na tych przedmiotach, co będziemy mieli razem, ja pierdolę.
Ajo, ajo.
Jeszcze prowadzący będą nas mieli dość.
Sobie pomyślałem o tym, co my tam robimy, kurwa, siedzimy w pierwszej ławce, ciśniemy bekę, gościu kutasa narysował, to było nieźle, nie?
<laughs> Dosłownie.
Co jest? Nie było, nie ma dwóch takich innych ludzi, nie? Nie ma.
A bo pan taki niewymowny znaczek tu narysował.
<laughs> A ta.
A, faktycznie, i się uśmiechnął. <laughs>
A z czego się chłopaki śmiejecie? Dobrze, przynajmniej wiem, że nie śpicie, nie? Nie no, kurwa. <laughs>
Co?
O, poczekaj, ja jestem w stanie coś zrobić. Poczekaj, poczekaj. O. No. <laughs> Marzyłem o tym. Przyszedł na czat taki dziadek i marzyłem o tym, żeby go stimeoutować. Role się odwróciły, wiesz, w tym momencie. Jo, Sejro, <laughs> Katie mi pinguje, żebym uciekał. Co ty gadasz?
<laughs>
<laughs> Co ty gadasz? Wiego.
No, za spokojnie, zabijemy.
Ja jeszcze palę w międzyczasie.
A.
Ja będę musiał jechać pewnie za 10 minut.
A gdzie ty jedziesz?
Do urzędu.
Po co?
Jakiego?
Żeby ślub wziąć.
Pojebało cię?
<laughs>
Ty, bez kitu, ja mam ślub za godzinę. Faktycznie.
No właśnie.
Ja tak samo.
Ty, musimy te papiery podpisać.
Dobra, to nie wiem, godzinka, dwie pewnie.
No.
No dobra.
No tak by wypadało, ni?
No dobra.
Mam dwa smaczki. To, gówno, to, sigiemka. Mordeczko Sunset Click. Masz, nie widzisz? Masz, nie widzisz? O. Czekaj, o. <laughs> Masz, trzymaj. Pa. Sy, unset, nie? I to jest cylick. A to jest... <laughs> Bo najebany byłeś. <laughs> Nie, mango? Czy coś? Pomarańcza, mandarynka? Nie pamiętam.
Te różowe. Wiśnia, wiesz? Wiśnia kokos. Tak, wiśnia kokos. A jeżeli mówisz o tych czerwonych, to kiedyś było Neo, nie? O, wygrałem. Kiedyś było Neo. Paliłem tego dużo. Teraz mam tak, że posmakowałem Veo. Teraz jak zapalę jeden wkład Neo, to mnie boli łeb z bomby od razu. I te smaki czerwony, fioletowy, Neo i Veo. Czerwony, fioletowy, one są dla mnie strasznie mdłe. Ale strasznie, że nie jestem w stanie tego palić. Okej, <laughs> okay. To brzmi dobrze nawet, no. Brzmi dobrze. Kent. Kojarzę, że to chyba jakaś taka tania, tania, tania marka papierosów. No ja się spodziewam, że Kenty były niedobre. Uuuu. Kurwa, jak ja to przegram. No to ja przez cenę jarałem na samym początku. Chesterfieldy pomarańczowe setki. Pierwsza, druga klasa technikum. <laughs> Ale to chodziło. Genialne. No były dobre ceny, były dobre. Ty, chyba przegrałem. Chyba nie. Chyba przegrałem. <laughs> No. O! Klacz się pisze przez U. Pozdrawiam. No ja <clears throat> zamierzam iść z Aleksem na rozpoczęcie roku do technikum. I co? Jeszcze mu o tym nie powiedziałem, ale zamierzam później iść na drugi dzień na lekcję, żeby zobaczyć, jak to tam śmiga. Ale zjebem jestem. Technik grafiki i poligrafii? To co ty na egzaminie zawodowym masz te kolory? Wiesz, chodź do egzaminatora, on tak pokazuje ci kartki, a ty mówisz tak, żółty, no, o, dobra, a ten? Zielony. No, zdał pan. My mieliśmy tak, że egzaminy mieliśmy w trzeciej i w czwartej klasie, całe szczęście. Nie dali nam w piątej klasie, ale ZSME je miało w piątej, miałem z nich bekę. Jak ja nic nie mogę kupić z tego sklepu, ty. <laughs> To jest tak, poczekaj, no poczekaj, ja ci powiem. O Jezu, a co to jest K? K? Aha, no poczekaj. Trochę cyjan, trochę magenty, tak? No to będzie taki jasno-różowy może? Nie wiem. I dojeb to zielonym. No to taki fajny kolor będzie. Dałem? Dobra, nie wiem. <laughs> Nie wiem, jakie mam keybind, ale se zmutowałem streama, no. Essa. Muszę kiedyś sznur kupić. I ten. I co? I dokończyć te gierki, które kiedyś. Typu Fallout 2. Ten horrorek. <laughs> O, ten horrorek może być dobre gówno. Aha, jestem zjebem. <gasps> Chociaż nie. Kurwa, git.
Ho, ho.
Ja pierdolę. Aha, nie jestem w stanie tego kupić. Ale jestem debil. Ale jestem zjeb. Nie no, jestem. Przecież normalny człowieczkiem. Co ja kurwa robię?
Halo.
Nie ma. Co tam?
Spoko. Bo ja bym sobie dokończył tego horrorka, co kiedyś go zaczęliśmy.
Teraz?
Nie.
Ligusie odpalaj.
No mam cały czas odpaloną.
A, to przyjmij do znajomych. No jest, Gonzolinio. No to chyba puszczaj, nie? Ty, słuchaj.
Co?
Wygrywamy Italy, a potem trolujemy.
Co robimy?
Wygrywamy Italy, a potem trolujemy.
Co robimy?
Wygrywamy do 15 minuty, a potem trolujemy.
Co robimy? Co robimy? Rozumiesz?
A.
Teraz rozumiesz. Dobrze.
Bardzo śmieszne.
Ty, a może ja zmienię scenę, co?
Ja pierdolę.
Czy nie?
<laughs>
No i by się przydało, nie?
Pochuj, pochuj.
<laughs> A ty mówisz tak, klipuj to, klipuj. No. <laughs> Ale kurwa, mak zestaw, ty. <laughs> 70 na bocie, kurwa, nagle.
Ty, FF-a dali.
Aha.
Ja pierdolę.
A ja mam w ogóle, kurwa, 30, 50 FPS-ów mam w ogóle, nie wiem czemu.
Nawet pograć nie dadzą. <laughs> Co ty kurwa światło żeś wyłączył?
O, i to jest dobra kamerka. <laughs> Widzisz to?
<laughs>
To jak szybki jestem.
Chłopcu się teleportuje. <laughs> A, bo jakaś emotka jest na 2.3.
No fajna jest ta emotka. Mi się strasznie podoba. O, feta do ciebie. O, bez kitu. Ja sobie na czat nie patrzę, mam. Outlast? Zagrałbym sobie jakiegoś horrorka.
Ja ostatnio przechodziłem.
Zagrałbym w którą część?
Pierwszą. Czekaj, nawet linka ci mogę wysłać do tego. Bo tam urywki mam.
Czemu w sumie ty jesteś głośniejszy niż ja, kurwa? Dobra, <laughs> nie włącza mi się w ogóle, nie? Dzięki. Masz moje IP?
<laughs> Jak się kurwa nie włącza.
To IP grabber? No to super.
<laughs>
To super, to dzięki.
Nie.
Dawaj, dawaj, czekaj. Hook. Mam hooka. A, chuj, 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 cipa, cipa.
Dobra, chodź na bota.
<laughs> Nie, a w sumie to ja Hexflasha chyba powinienem mieć. Tu jest.
Patriki.
Jak tu będzie, to go kurwa dajwujemy.
<laughs> Sorry, przestraszyłem go.
Ekko jest wyżej, Ekko. Ty, flashnąłem.
A, dobra.
<laughs>
Że... <laughs> Fat finger?
Przypadkowo flash zajebałem. Chciałem spingować warda, ale jaja. Ona mi odpisała na to w ogóle?
No, że kujawsko-pomorskie.
Co ty gadasz?
No tak, no dlatego się zapytałem, gdzie idziemy.
Ja pierdolę, no.
Niko, Illaoi, Garen, Galio i Renekton.
Dobra, już czaję, już nie musisz. <laughs>
Co znaczy to haczu?
Chcieć.
Co?
Chcieć.
Co?
No.
Ale jeszcze raz.
No, jakie było pytanie?
<laughs> Co znaczy to haczu w twoim tym tagline?
Mówię, chcieć.
A chcieć, dobra.
<laughs>
Kurwa, ja nie jestem zjebem. <laughs> Nie mam bubla, nie mam bubla.
Co? Kurwa, W wziąłeś?
No bo mówię, no nie daję, nie? Ja mówię, no nie daję w TW, nie? Chociaż się podświetla. I odruchowo dałem w ogóle, jakoś tak, nawet nie myśląc o tym. To da się ci wyłączyć? No, coś tak właśnie chciałem powiedzieć, coś w tym stylu, nie? A, to bym twoim kutasem robił. Zobacz. A, zobacz, jakie cycuczki, zobacz. <laughs>
O!
O kurwa, skrypty ma, skrypty jak chuj. O, ten też kurwa niezły gościu. O, teraz. W? Nie?
Nie mów. Nie, 3 sekundy, dwie.
A, aha, to mów. <laughs> Dobra.
Teraz, no mówię, że nie mam W.
Nie słyszałem, cicho strasznie jesteś, czasami cię nie łapie mikro. Tak samo jak mówię z tym haczo, kurwa. Ja nie wiedziałem, co ty gadasz w ogóle.
<laughs>
Włóż papier toaletowy. Weź se 3 listki i zwiń sobie go. I taką rolkę sobie wydupsko wsłać. W sensie tak pomiędzy, wiesz, jak tu masz pośladki, to tu. I wtedy jak sobie będziesz chodził, to ci się będzie wycierało. Essa, to jest akurat OP. Kolega mówił. Alex, taki jeden. Czekaj, poczekaj.
Jutro, nie?
Widzisz streama? Widzisz streama? Opening.
Kurwa, siebie słyszę. No. O, skrzyneczka.
O kurwa.
O.
Bez fleszy, a Varus.
Coś tu jebie.
Niko ma takie jedne fajne wideo.
Widzimy Jace'a w topie.
W zasadzie 34, że to hit.
Nie ma nikogo w buszu.
Tam trzeba skowerować Ambessą?
Też nie mogę ci pokazać, no jak.
Nie, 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 patrz bota.
Link? Też nie mogę chyba wysłać linku.
Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie.
Widzimy.
Mogę iść sobie.
Poza tym ja ci nie znajdę tego teraz. Nie no, znajdę, dobra, patrz.
Nie, na plecach jak coś.
Ja kocham Google.
Bez shielda jest Varus.
Dobra,
Dobra, start.
Nawet nie mi.
na tym wave'ie podchodzimy, dobra? Ja na tym wave'ie podchodzę, ta.
Mogę tepnąć.
Pomóż mi jebnąć to.
Rumble, ich botlane bez fleszy.
No i się strona nie ładuje.
Dobra, ja idę, ja będę dive'ować, ja dive'uję. Weź melon na mida.
Mhm. Nie ma
Widzimy ich.
Diver and bot lane, diver and bot lane, diver and bot lane,
flasha, nie Varus też nie ma flasha.
Jeszcze nie ma wave'a, nie ma jeszcze wave'a, nie mogę podejść.
diver and bot lane. Bez znaczenia, bez znaczenia, bez znaczenia. Ja tu się wchodzę,
No.
Jace'a, Jace'a?
pierdolę.
22 sekundy.
Żyję, bez erki Neko.
Jest. To jest tepek.
O ty!
22 sekundy, 22,5 sekundy.
Rumble będzie erkował.
Dobra, no to jednak znajdę.
Jest. Uciekać, kurwa.